Dużo, że jakby przelała się gorycz. Dobrze, moi drodzy, przechodzimy do filmu, tylko ja muszę wyblurować tutaj jedną rzecz, bo mnie się to nie podoba. Bo nie chcę mieć też później jakichś problemów. To czekajcie, na razie zrobimy tak. I teraz zrobimy dodaj kolor. Może być i biały. Bo oni tam, wiecie, jakby nie było, STUU mnie pozwał, ja muszę uważać, kurwa, bo ja wiem, jego prawnik jest zajebiście specyficzną osobą i ja właśnie muszę w pewien sposób działać. Okej. No dobra. No taki film się pojawił w internecie.
Co? Jak się nazywasz? Stewart? Co? Nie. Stewart? Co robisz? Oj, wypierdalaj się, kurwa. Co ty robisz? Co? Jak się nazywasz? Stewart? Co? Nie. Stewart? Co robisz? Oj, wypierdalaj się, kurwa. Co ty robisz?
I wam powiem, że to może być ogólnie no bardzo źle, że takie coś się wydarzyło, bo jest już podjęta decyzja o ekstradycji, ale Stewart złożył odwołanie. I teraz, pokazując taki film, będzie miał argument, dlaczego nie może być sprowadzony do Polski, nie? Bo jest na przykład atakowany przez Polaków na ulicy. A no już przez jakiś, bo on już złożył odwołanie, bo rząd brytyjski wydał tam sądy, że jednak ta ekstradycja ma się odbyć. Ale no złożył to odwołanie, no i teraz będzie miał kolejny argument, żeby jednak do tej Polski nie być sprowadzony, nie? <clears throat> Dziwne to wszystko. <clears throat> Dziwne, że to się po półtora roku wydarzyło nagle takie coś.
Więc tutaj apeluję, żeby nie dokonywać żadnych samosądów. Wiem, że to wszystko bardzo, bardzo długo trwa, ale takie coś to tylko i wyłącznie zaszkodzi i może bardzo przedłużyć sprawę, albo nawet ukręcić tej sprawie przysłowiowy łeb, że po prostu sąd uzna, że faktycznie sprowadzenie Stewarta do Polski może być dla niego niebezpieczne, nie? Czy coś w tym stylu. No i też na pewno ja będę ten filmik oglądał w sądzie i Konop tak samo, bo przecież Stewart nam pozakładał sprawy. <clears throat> No, to tyle jeśli chodzi o ten film. Tutaj jeszcze właśnie jest taki, jeszcze jest napis, który też jak ja bym teraz pokazał, no to byłby kolejny argument w sądzie, ale no zastawiłem. Dobra. To tyle jeśli chodzi o ten film.